Szczęść Boże, witam w drugą niedzielę po Bożym Narodzeniu. Dzisiaj czytamy prolog świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko zaistniało dzięki Niemu. Bez Niego zaś nic nie zaistniało. To, co zaistniało w Nim, było życiem, a życie było światłością dla ludzi. Światłość świeci w ciemności, lecz ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, miał na imię Jan. Przybył on, aby dać świadectwo. Miał świadczyć o światłości, aby dzięki niemu wszyscy uwierzyli. On sam nie był światłością, lecz miał świadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy przychodzi na świat. Na świecie było Słowo, świat dzięki niemu zaistniał, lecz świat go nie rozpoznał. Przyszło do swojej własności, lecz twoi go nie przyjęli. Tych zaś, którzy je przyjęli, obdarzyło mocą, aby się stali dziećmi Bożymi. To są ci, którzy wierzą w Jego imię, którzy narodzili się nie z krwi, ale z pragnienia ciała, ani z woli mężczyzny, lecz z Boga. Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Druga niedziela po Bożym Narodzeniu. Jeszcze tylko jutro Trzech Króli i koniec świętowania. Pewnie część mówi wreszcie. Inni przeżywają radość, że ten czas już za sobą mają, bo święta im się kojarzą tylko z urobionymi rękami, z zapracowaniem, z zabieganiem. Z wieloma kobietami rozmawiałem, że mówią, że dopiero święta przeżywają po świętach, dlatego że w czasie tych świąt, kiedy są spotkania rodzinne, roboty po uszy, a to zabieganie naprawdę jest utrudzone. Są tacy, którzy po prostu nie lubią spotkań rodzinnych i przeżywają to jako gehennę. Ten teatr opłatkowy, jak to ktoś nazwał, jest dla nich nie do przeżycia, więc już się cieszą, że ten etap mają za sobą. I pewnie jest grupa, oby jak największa, tych, którzy gdzieś szukają tej przestrzeni, aby odkryć, co tak naprawdę się wydarzyło w tym czasie świąt Bożego Narodzenia. I może ta Boża ekonomia Kościoła naszego jest taka, że powracamy po jakimś czasie znowu do Ewangelii, która mówi o narodzeniu, już z takiej perspektywy, kiedy już nie ma tych właśnie elementów, które mogą utrudniać w głębi przeżywanie świąt Bożego Narodzenia. A wiem, że wiele osób przeżywa dopiero teraz, właśnie w tę drugą niedzielę, czas świąteczny, by wejść na głębiny swojego serca i, no właśnie, zadać sobie pytanie. Przychodzi Bóg do tych, którzy Go nie chcą. Odrzucają. Dlaczego?
A właśnie w tym kryje się cała Boża ekonomia miłości, bo jesteśmy tak dla Niego ważni. Mimo że świat odrzuca Boga, mimo że świat często chce bez Boga żyć, bo tak jest łatwiej i tak jest prościej, pozornie, to Bóg nigdy z nas nie rezygnuje. Przychodzi, aby rodzić się w sercach każdego z nas i dawać nam miłość i walczyć o nas, bo tak dla Niego jesteśmy ważni. I ta dzisiejsza Ewangelia, prolog, kiedy Słowo stało się ciałem, uświadamia nam tę rzeczywistość, że On, Jezus, który jest Bogiem, istniał od zawsze. Nie od dzisiaj, nie od narodzin. Od zawsze. A przychodzi i przyjmuje naszą postać ludzką, bo tak nas kocha. I może po tym zgiełku świątecznych działań mamy w końcu możliwość, żeby zatopić się w tej rzeczywistości i odkryć, jak bardzo jesteśmy ważni dla Boga, który nas kocha. A kiedy już słyszymy dzisiaj o Janie Chrzcicielu, który zapowiada przyjście Mesjasza, to też od razu patrzymy na to z perspektywy celu przyjścia Boga na świat. Przychodzi po to, by nas zbawić. Ja wiem, że jest to bardzo trudne, ale jak nie znajdziemy kilku minut tam na głębinach serca, by odkryć, albo próbować odkryć, albo po prostu podziękować, że Bóg tak nas kocha, że tak o nas walczy i nawet jeżeli mamy te codzienne krzyże, trudności, kłopoty, to On chce z nami być. Dopóki tego nie dostrzeżemy tam, w sercu moim, jak bardzo jesteśmy dla Niego ważni, zawsze będzie wiara gdzieś szła obok nas. Te wydarzenia zewnętrzne będą ważniejsze i jakbyśmy tam byli sami. A to jest nieprawdą. To Boże Narodzenie niech będzie takim doświadczeniem, że to Słowo wchodzi, czyli jednonarodzony Bóg w moje życie, tylko dlatego, że mnie kocha. A co ja z tym zrobię? To już decyzja należy do mnie.